Analiza ostatniego ubiegłorocznego budżetu i przed nami zostanie tylko ostatnia sesja, a potem tylko ostatnie namaszczenie. Ale zanim to wszystko nastąpi, musimy zrealizować punkt pierwszy. Proszę Państwa, analiza projektu uchwał jest przygotowanych. Troszeczkę moment. Dobrze. Proszę Państwa, <clears throat> jak to przy budżecie, przy projekcie, przy budżecie mamy mnóstwo materiałów. Mamy materiały dotyczące ubiegłorocznego budżetu, czyli przygotowane przez Urząd Gminy, przez Panią Skarbnik. Mamy materiały od organów kontrolujących, nadzorujących. Z tymi materiałami mogliśmy się zapoznać, również z materiałem, który był jakby materiałem wyjściowym, to znaczy projektem i uchwałą budżetową na 2013 rok. Myślę, że Państwo na tyle czasu mieli, żeby zapoznać się ze wszystkimi materiałami. Niemniej jednak, jeśli jakieś problemy, jakieś tematy jeszcze są do wyjaśnienia, myślę, że Pani Wójt, Pani Skarbnik z przyjemnością i ze szczegółami udzielą Państwu informacji. Oddaję Państwu głos w sprawie analizy rozpatrzenia sprawozdania finansowego wraz ze sprawozdaniami wykonania budżetu gminy Porąbka za 2013 rok. Proszę bardzo. Widzę, że Państwo się świetnie przygotowali, wszystko wiedzą. W związku z tym przechodzę do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za zatwierdzeniem sprawozdania finansowego za ubiegły rok, za 2013? Kto z Państwa jest za?
10 osób za.
Kto jest przeciw? Ktoś się wstrzymał? Dwa głosy wstrzymujące.
Osoby.
Dziękuję. Stwierdzam, że projekt został zaopiniowany pozytywnie przy dwóch głosach wstrzymujących. I tak szybciutko przelecieliśmy budżet, więc pozostało nam, proszę Państwa, to co najważniejsze za ubiegły rok, czyli absolutorium dla wójta gminy Porąbka za 2013 rok. W oparciu, proszę Państwa, o te wszystkie materiały, które były wcześniej, myślę, że Państwo również mają swoją opinię na ten temat. W związku z tym oddaję pod Państwa osąd jaki wniosek w sprawie absolutorium. Słucham.
Nie ma wniosku żadnego, w związku z czym poddaję pod głosowanie. Kto z Państwa jest za udzielenie absolutorium dla Pana Wójta za rok 2013 rok? Kto z Państwa jest za?
10 osób za.
Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Dwie osoby.
Dziękuję. W związku z tym stwierdzam, że opinia została pozytywna. Przy dwóch głosach wstrzymujących.